Cześć, to ja, Rozetka LPS TV. Dzisiaj no, <clears throat> to znaczy nie dzisiaj, tylko kiedyś wam mówiłam, że będzie nowa Qui Qua. No i jeśli chcecie zobaczyć Qui Quę, to zapraszam. Zaraz ją wam pokażę. Jest to jamnik. Z Monopolii oczywiście, poczekaj. Ja tu zostanę. Dobra, no i powitajcie piękną Qui Quę. Tak, to jest właśnie Qui Qua. Ja trochę ją tutaj przybliżę. Jest to jamnik z Monopolii, ma ona dziurkę. Wygląda tak. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze z bliska ją. Wiem, że jest trochę ciemno, ale niestety. Dobra. No i to jest właśnie Qui Qua. Chciałam wam ją tylko przedstawić. I życzę bardzo, bardzo, bardzo miłego dnia. Chciałabym, żeby na moim kanale było trochę więcej lajków i subskrypcji, ale dziękuję wam, że staracie się mi pomóc z tymi subskrypcjami i lajkami, więc na razie to już wszystko. A, jeszcze taki ważny komunikat, że są jeszcze LPS, których nie znacie. Mogę wam je przedstawić. Już właśnie po nie idę. Gdzie one tu są? Dobra. Nie znacie tych trzech shorthairów. Znaczy, no nie wiem, czy nie znacie, może i znacie. No ale mi się wydaje, że nie znacie. Znaczy u mnie nie znacie, <laughs> oczywiście. Bo oczywiście takie shorthairy są. No to jest Zafira, ma dziurkę. I przepraszam, że zgapiłam od Zafira LPS TV, ale po prostu to imię do niej tak pasuje, że musiałam je no. No jak to się nazywa? Zgapić, o. No, dobra, tu jest Marinette. Marinette ma dziurkę. Wygląda tak, również to jest short hair. I to imię Marinette jest z bajki Biedronka i Czarny Kot. A, i jeszcze coś, bo zapomniałam trochę, jak się zmienia zdjęcie kanału i jeśli wy wiecie, to piszcie w komentarzach, bardzo was proszę, bo ja po prostu nie wiem, no nie wiem, jak się zmienia zdjęcie kanału. Ej, a mnie przedstawić? No tak, no, przedstawmy teraz Elektrę. To jest Elektra. Elektra ma dziurkę. Wygląda tak. No i chcę wam o czymś opowiedzieć. Jak byłam w sobotę, gdzieś byłam w sobotę i tam zakopywałam pet shopy w piasku. <laughs> I no, to były same jamniki. O, i jeszcze mogę wam pokazać, jak rysuję jamniki. Pokażę wam te jamniki, które mam. Dobra. Więc to jest Qui Qua. Tak ją narysowałam. Moim zdaniem jest bardzo ładna.
No, dobra. Tu mamy jeszcze pełno Quiku, bo one są też wydrukowane. To jest taka oryginalna, to są dwie podróbki. Dobra. Do Quiku już mamy. Teraz będzie motylka. Motylka jest tak, niezbyt chyba mi ona wyszła, ale no jest. To jest oryginał i tu mamy drugą i następną. Dobra. I to wszystko tu kładziemy. No i teraz mnie oczywiście też mamy Berusię. To jest Berusia. Moim zdaniem mi ślicznie wyszła, chyba najładniej, ale nie wiem. No i tu mamy jeszcze dwie podrabiane Berusie. Tu wam pokażę. Dobra. No przejdźmy do Greci. Tutaj są trzy Grecie. Pokażę wam tą oryginalną. Poczekajcie. Już wam pokazuję. O, to jest oryginalna Grecia. Jest ona piękna, też mi bardzo ładnie wyszła. Moim zdaniem chyba jest to jedna z najładniejszych jamników, które narysowałam. Dobra. Sawana mi chyba najgorzej wyszła, ale nie wiem. Tutaj mamy rysunki jeszcze Diamonda. Też mi bardzo ładnie wyszły. Jeszcze tu wam trochę pokażę. Jeszcze oryginalne. I tutaj podróbki. Dobra. Te podróbki są po prostu wydrukowane, czy tam skserowane, jak tam się mówi. No i tutaj mamy sawanę, która niezbyt ładnie mi wyszła. Nie wiem, ale moim zdaniem ten nos wygląda jak usta i po prostu brzydko wyszło. Może dla innych to jest ładne. Jeśli ładnie mi wyszło, to dawajcie łapkę w górę i dajcie znać oczywiście w komentarzu, że to jest prześliczne. No dobrze, moim zdaniem te rysunki są bardzo ładne i chciałabym Wam jeszcze coś przedstawić. Przedstawię Wam jeszcze Bugsa. Tu jest Bugs oczywiście. To jest Bugs. Przesunąć trochę Berry. Dobra, to jest Bugs. Bugs ma dziurkę. Ja te wszystkie 4 pet shopy dostałam na święta. Jest to Coli. I jest też mini Hatchimals, który trochę... Zaraz Wam pokażę. Tego mini Hatchimalsa. Jest taki piesek. Moim zdaniem jest to najładniejszy mini Hatchimals, a mi się akurat ten trafił. Jestem bardzo zaskoczona. No i to był ten Bugs i te wszystkie rysunki. Mam nadzieję, że Wam się to wszystko spodobało bardzo. Więc na razie życzę Wam miłego dnia i miłego komentowania, lajkowania i subskrybowania. Na razie, pa!